Potrzebowałem działania w swoim życiu.
Chciałam dołączyć do Szlachetnej Paczki, bo podobały mi się idee, które przekazywała paczka, które ze sobą niosła.
Wiedziałam, że ta pomoc jest skrojona na miarę rodziny, że po prostu pomagamy konkretnym ludziom.
Wpływam na swoje otoczenie. To jest mega.
Szukałam miejsca, gdzie mogłabym pomagać innym i dobrze spożytkować swój wolny czas.
Bardzo fajnie, że w paczce oprócz tego, że komuś mogę dać coś od siebie, to bardzo fajne jest to, że mogę się też sam rozwijać.
To jest nie do opisania w ogóle uczucie, jak jesteś w tym projekcie i nie dość, że się rozwijasz, to jeszcze pomagasz.
To jest coś, czego tak naprawdę ja szukałem i co mnie jakby w pełni angażowało już od dawien dawna. W byciu SuperW dostajesz w pigułce to, co i tak przerabiasz przez całe życie.
Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie teraz roku bez bycia SuperW.
Dla mnie SuperW to jest taka osoba, która ma siłę i odwagę, żeby walczyć o siebie, ale walczyć też o innych.
Naszą rolą jest znalezienie rodzin, które potrzebują pomocy, ale rodzin, które mają mentalność wędkarza. <laughs> Jest to takie nasze paczkowe powiedzenie.
Wolontariusze odwiedzają rodziny, zbierają historie tych rodzin, dowiadują się tego, dlaczego rodzina jest w takiej, a nie innej sytuacji.
Myślę, że mogę nazwać się łącznikiem, <laughs> może to trochę brzydko zabrzmi, pośrednikiem pomiędzy tymi, którzy chcą pomóc, a tymi, którzy potrzebują pomocy.
To, co my tam robimy, to, czego doświadczamy, to jest tak naprawdę takie odbudowywanie społeczeństwa. To jest odbudowywanie więzi. To jest podnoszenie potencjału każdego jednego człowieka, z którym się spotykamy.
Dostrzeżenie piękna w tej rodzinie, spowodowanie tego impulsu do zmiany, żeby ci ludzie zobaczyli, że nie są sami, że ktoś ich dostrzegł.
A to, co robimy, sprawiamy, że świat jest lepszy. To jest w ogóle coś niesamowitego w tym projekcie, że tak naprawdę uczysz się rzeczy, o których w życiu byś nie pomyślał, że wolontariat w ogóle tyle może dać. Możemy się sprawdzić w promocji, możemy się sprawdzić w logistyce, możemy się sprawdzić w wdrożeniach, w szkoleniach.
Nauczyłam się odpowiedzialności i planowania czasu. Czuję się w tym teraz mocno.
Paczka dała mi pewność siebie, myślę, że nowe kompetencje zawodowe.
Dowiedziałem się mnóstwo o samym sobie. Robiłem przy okazji fantastyczne rzeczy, pomagałem innym robić fantastyczne rzeczy, doświadczałem na sobie fantastycznych rzeczy. Czułem się osobą coraz pełniejszą, szczęśliwszą.
Nauczyłam się bardzo wiele, przede wszystkim otwartości do ludzi. Ta chęć słuchania w ogóle tego drugiego człowieka to było taką dużą rzeczą, której się nauczyłam.
Nauczyłam się Patrzeć głębiej niż tylko przez to, co widzę materialnie, co widzę tak na pierwszy rzut oka.
Kiedyś na przykład miałem problem z wystąpieniami publicznymi. Na jednym ze zjazdów koordynatorów stanąłem na scenie i do 150 osób bez stresu mówiłem: wow, udało mi się to i nie było tego stresu, nie do opisania.
Rozmowy właśnie takie w ogóle interakcje międzyludzkie, kwestie związane z też zarządzaniem jakby ludźmi w rejonie, tak, podziałem zadań. To jest naprawdę tyle możliwości do rozwoju, że wątpię, żeby gdziekolwiek indziej dał radę tyle rzeczy w ogóle zdobyć w jednym projekcie.
Ja dołączyłem do paczki jako 30-parolatek, już z jakimś bagażem doświadczenia. Natomiast odkąd pojawiłem się w paczce, to był mój najintensywniejszy okres rozwoju. Myślę, że jestem dużo, dużo, dużo lepszym człowiekiem, dużo skuteczniejszym człowiekiem. No i że wokół mnie jest dużo więcej szczęścia.
Że warto.
Żeby się nie wahał.
Żeby spróbował.
No i żeby się nie wahał, na pewno.
Więc na pewno to jest wyzwanie, ale wyzwanie, które warto podjąć.
Jest grono osób, które od początku do końca wspomaga cię w tej pracy i jak najbardziej dasz radę.
Spróbuj. No można zadawać pytania, tak, możemy starać się opisywać, ale póki się tego nie przeżyje, chociaż raz, póki się nie spróbuje pójść do tej rodziny, porozmawiać, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie tej głębi tego, co tutaj się odbywa, co się dzieje, przekazać, więc spróbuj, po prostu spróbuj, bo póki nie spróbujesz, nie będziesz tak naprawdę wiedział, czy to jest dla ciebie, czy nie.
Wszyscy praktycznie wolontariusze, których przyjęłam ostatnio, to byli ludzie z małą ilością czasu.
Może to jest dobre miejsce, żeby nauczyć się właśnie planowania tego czasu. Tak jak to było w moim przypadku.
No jak? Przecież swój czas, który mogę dać komuś, to jest najważniejsza, najpiękniejsza rzecz, jaką mogę dać komuś, więc dlaczego nie?
No i gdzie tu znaleźć czas, tak? Praca, rodzina, dom, ale później jak poznałam wolontariuszy, którzy mają dom, pracę zawodową, pracę wyjazdową, do tego, nie wiem, trójkę dzieci, tak? Każdy z nas ma zajęcia i oni jeszcze się angażują i mają na to czas, to mówię, dlaczego ja bym miała na to nie znaleźć czasu?
Potem naprawdę się nie pamięta o tym czasie, który się dało, tylko o tych emocjach, które dzięki temu zyskaliśmy.
Poza tym my nie jesteśmy sami. My jesteśmy drużyną, która wspólnie się wspiera i to nie jest tak, że na jednego wolontariusza po prostu przypada cały ogrom obowiązków. My się tym wszystkim dzielimy.
Ja sam wcześniej nie miałem na nic czasu. <laughs> Była ciągle praca i jakieś zajęcia.
To jest pytanie tak naprawdę o priorytety. Możesz albo pozwolić życiu się toczyć i porywać cię, albo z drugiej strony możesz ty wziąć życie we własne ręce, skupić się na tym, co jest najważniejsze, I po prostu to robić. Bycie SuperW po prostu nagle w sposób niesamowity uwalnia w tobie tą moc.
Zostałam na kolejne edycje, ponieważ czułam, jak po pierwszej edycji mi to dużo dało, że to jest miejsce, gdzie się rozwijam, poznaję niesamowitych ludzi, tak, no, mnóstwo rzeczy takich, które do mnie wróciły przez to, że ja chciałam tylko dać siebie i swój wolny czas, a bardzo dużo otrzymałam w zamian.
Zostawiasz ze sobą szczęśliwych ludzi, którzy nagle zaczynają wierzyć w siebie na nowo. Zostawiasz siebie, gdy stajesz przed lustrem, że masz kompetencje, że potrafisz więcej, że sprawiasz, że ludzie są dla siebie po prostu, dla siebie samych i dla wszystkich dookoła po prostu lepsi. Żyje się lepiej, żyje się radośniej. No czego chcieć więcej?